Cześć, nazywam się Agata Kret, jestem z pracowni projektowej Agmima. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego warto zamówić projekt u architekta. Otóż powiem krótko, chociażby dlatego, że dostępność obecnie materiałów i faktur, które są na rynku, bardzo utrudnia sprawę. Projekt należy zamówić jak najwcześniej, czyli już na etapie planowania czy zakupu mieszkania, chociażby dlatego, że zaoszczędzi nam to dużo czasu i również kosztów. Przyłącza hydrauliczne czy elektryczne często sprawiają nam dużo trudności. Fajnie jest je zaplanować znacznie wcześniej, chociażby dlatego, że unikniemy później przeróbek. Pewnie zastanawiacie się, ile czasu zajmuje wykonanie projektu. Z reguły jest to około 3 miesiące, w zależności od tego, jaki mamy do pokonania metraż, jaką powierzchnię mamy do zaaranżowania. Dużo zależy też od tego, jak przebiega nasza współpraca z klientem. Koszt wykonania projektu jest bardzo różny. Ceny na rynku są bardzo rozbite, wahają się od 80 do 250 zł za metr kwadratowy. Jednak to zależy przede wszystkim od zakresu pracy, jaki projektant musi wykonać. Zależy to również od tego, czy będzie prowadzony nadzór nad budową i w czym mamy Wam pomóc. Myślę, że zamawiając projekt stosunkowo wcześnie, będzie to zaoszczędzony czas i pieniądze. Zastanawiacie się pewnie, czy istnieją i czy są dostępne darmowe programy, dzięki którym moglibyście sami zaaranżować taką przestrzeń. Takich programów na rynku jest dostępnych dosyć dużo, jednak trzeba pamiętać, że programy typu planery, które znajdziemy na stronach znanych firm, ograniczają nas co do możliwości projektowych pod względem mebli czy materiałów. Natomiast programy bardziej zaawansowane wymagają już znajomości technicznej i znajomości obsługi tego programu. Dlatego zawsze zapraszamy do korzystania z usług projektantów.